Ależ tu w tym gardle ciasno, Magda.
Boże, kochany, jak można być tak zaciśnięty?
Czekaj, trochę ci zrobię miejsca, idź za mną.
Idę, idę. Nie, to jest jakiś obłęd. Wiesz co, no?
Czekaj, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. Widzę światełko w tunelu! Widzę światełko w tunelu! Chodź, chodź, chodź.
Oj, udało się, ale mnie pościskał. Wszystko mnie boli.
Ale wyszliśmy.
Udało się. Zobacz, zobacz. No. Wydaje się, że całkiem sporo rzeczy może zacisnąć się w człowieku, kiedy w warunkach scenicznych ma wydać z siebie głos. Oczywiście najprawdopodobniej związane jest to z wszelkiego autoramentu stresem, którego doświadczacie, stojąc przed publicznością. W dzisiejszym odcinku internetowej przychodni wokalnej chcemy rozprawić się z problemem szczególnie zaciśniętego gardła. Witajcie moi kochani, zapraszamy Was na ten odcinek.
Skąd w ogóle bierze się lęk, stres podczas pracy głosem? Używanie głosu w ogóle jest stresogenne, ponieważ nasz głos dużo o nas mówi. Jest to nawet przekaz pozawerbalny.
Ja czasami nawet mówię, że my emitując z siebie dźwięki mowy, emitując, albo czy w ogóle dźwięki mowy, czy też dźwięki śpiewu, tak, czyli głos w śpiewie bądź w mowie, trochę jesteśmy jak taki ekshibicjonista emocjonalny.
No tak.
Odsłaniamy swoje wnętrze.
To prawda. Nawet jeżeli tego nie jesteśmy świadomi, to przeczuwamy, że nasz głos niesie dużą informację o nas. I dlatego czasami lękamy się, że ktoś się za dużo o nas dowie. I dlatego ten głos trochę chowamy, boimy się wyjść przed ludzi, boimy się wyjść na scenę albo świadomie operować głosem jako narzędziem.
Może.
I teraz tak.
Jeszcze, że tak wejdę ci w słowo, ale właściwie...
Ale wiesz, że tutaj wchodzisz w słowo dosłownie co chwilę? Zdajesz sobie z tego sprawę?
Dobrze, to już nie wejdę w słowo.
Ale już teraz weszłaś, to proszę wejdź.
Wejdź, to może wyjdź. <laughs> Wejdź i wyjdź. No dobrze, to wejdę ci w słowo i tak tylko małą dygresję zastosuję, że właściwie to ten ekshibicjonizm emocjonalny i że my się lękamy tego odsłonięcia siebie samego i swoich emocji i swojego wnętrza jest właściwie niczym nieuzasadniony. No bo po cóż my na tej scenie stoimy? Właśnie chyba po to, żeby dzielić się swoją emocjonalnością. Zgodzisz się ze mną? Już wychodzę, już wychodzę.
Wychodzę ci z tego słowa.
Wyszła mi ze słowa. <laughs> Dobrze. Tak, oczywiście, że się zgodzę. I teraz popatrzmy, jakie są źródła lęku związanego z pracą głosem, z używaniem głosu. To jest przede wszystkim lęk przed oceną, czyli co o mnie pomyślą, że ja tak mówię albo ja tak śpiewam. A może nawet bardziej, to też się wydaje chyba bardziej nawet, lęk przed samooceną.
Tak, tak.
Czyli jak mój wewnętrzny krytyk się wypowie na temat tego, co ja robię głosem. Czy mnie tam pochwali, czy raczej mnie skarci i to surowo.
Zazwyczaj mnie skarci.
No właśnie.
Mhm.
I stąd się biorą te lęki. I te lęki powodują, że ciało nam się po prostu napina, zamyka, zaciska, cały tor wokalny się nam zwęża, ściska.
Uważaj, uważaj, bo jak się ściśniesz, to znikniesz. Się tak nie ściskaj.
No, ja umiem sobie z tym radzić, moja kochana. Wiesz. Zdarza się, że operując głosem, czujemy jakby niewidzialny krawat nam się zaciskał, albo imadło, albo jakiś inny taki chwytak i trzyma, i przełykamy ślinę i nie możemy nic z tym zrobić. Suchość w gardle, o to są też takie symptomy, nie? Suchość w gardle, język jak kołek drewniany i mówią, na scenie przed wami Radosław Kot. I ja myślę, nie, to ten moment. No nie?
Słuchajcie, jak Radek o tym mówi, to ja już jestem tak napięta i tak mam zaciśnięte gardło, że właśnie musimy troszeczkę, czym prędzej to rozluźnić, dlatego że nie będziemy w stanie dokończyć tego filmu.
Ja tak się napiąłem, że normalnie... Poczekaj, rozluźnimy się. Rozluźnij, rozluźnij. O, raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze.
Tak, właśnie. Dobrze, już jestem luźna, jestem luźny, luźny, tak.
Okay.
<laughs> Jestem luźna, luźna, tak, więc mogę do Was mówić no, dalej, tak?
Dobrze.
Widać z tego, co już tutaj zaczęliśmy rozmawiać, z tej naszej krótkiej rozmowy wynika jedno, że zacisk gardła, tak, bo tak się powszechnie o tym mówi, że mi się gardło ściska i ma powiązanie ścisłe z głową, z psychiką. I tu będziemy szukać jej źródeł, aczkolwiek nie dzisiaj, nie w tym filmie. Tylko zaznaczamy, że warto by było sięgnąć, gdzieś tam pogrzebać w tej swojej łepetynie i znaleźć te momenty, które nas blokują. Ale dzisiaj w tym filmie chcielibyśmy Wam dać gotowe recepty, jak poradzić sobie z tym swoim niepokornym ciałem, a właściwie z tym miejscem, które się tam nam bardzo zaciska, czyli z gardłem.
Zaciśniętym gardłem.
No tak tu najczęściej ten, no, czy no zawsze, nie? Krawat to właściwie mamy na szyi zaciśnięty. I tego będzie dotyczył dzisiejszy film, to nasze spotkanie, bo naprawdę są metody całkiem proste, dotyczące mięśni, techniki wokalnej, którymi już na szybko możecie sobie pomóc. Jeszcze nawet nie bardzo grzebiąc w swojej głowie. Tym się będziemy dzisiaj zajmować.
Na początek zredukuj szczękościsk.
No to jest bardzo ważne.
Tak, to jest tak ważne, że od tego zaczęliśmy w ogóle całą tę serię w internetowej przychodni wokalnej. Odsyłamy do odcinka numer 1 pod tytułem Szczękościsk.
Właściwie to możecie w tym momencie zatrzymać film, sięgnąć po odcinek numer 1, przyjrzeć się temu, cośmy tam gadali i wrócić do nas, dlatego że bez uwolnienia żuchwy, bez świadomości, że ta żuchwa w ogóle wpływa na cokolwiek w emisji głosu, nie sposób iść dalej i nie sposób poradzić sobie z zaciśniętym gardłem.
Tak, zróbcie to. I wrócić. Dobra, zróbmy to dla tych, którzy nie widzieli. Pauza. Wracamy po obejrzeniu przez Was odcinka numer 1. A teraz oczywiście nasza tradycyjna
Tak, tradycyjna już prośba, zasubskrybuj koniecznie.
forma. Udostępnij
No i oczywiście skomentuj.
i polub.
I polub, i polub. To również, a to właściwie dla naszej przyjemności, żebyśmy wiedzieli, że chcecie z nami być.
Kolejny krok po obejrzeniu odcinka o szczękościsku to jest, zaraz wam powiem, o pewnym bardzo ważnym elemencie, o którym Magdalena na pewno się rozwinie, bo to jest jej temat sztandarowy.
A może się nie rozwinę i się zaraz zobaczy.
Rozwinie się. A ja powiem Wam, jak to znaleźć. Uwaga! Podnosimy język, nasz tors, czyli czubek języka apex. Tak byśmy chcieli powiedzieć L, L. Napinamy tamten język i przesuwamy go po podniebieniu twardym do tyłu.
No i teraz ty przesuwaj, a ja będę mówiła, co ty czujesz, bo ja wiem, co on czuje.
O, bo ja nie mogę, bo mam język przesunięty, nie?
No to ty nic nie mów, spokojnie, ja wiem, co ty czujesz, więc już mówię.
O, dobra. O.
Dobrze, cofnij język z powrotem. Najpierw przesuwacie, ślizgacie się językiem po podniebieniu twardym, tak? Czujecie wyraźnie kość. I nagle robi się jakoś tak fajnie miękko, taka podusia.
O, fajnie się zrobiło miękko.
To jest właśnie obszar, o którym dzisiaj będziemy mówić.
<laughs>
To jest obszar zwany potocznie podniebieniem miękkim. Potocznie chyba nie potocznie, tak w ogóle wszelako zwany podniebieniem miękkim. Tym obszarem będziemy się dzisiaj zajmować, bowiem on ma po prostu kolosalne znaczenie dla rozluźnienia gardła.
I teraz, co trzeba zrobić tym podniebieniem miękkim, żeby gardło nam się poniekąd samo otworzyło? Jeżeli spróbujecie zrobić sobie taki eksperyment, albo przypomnieć sobie sytuację, kiedy siedzicie w jakimś towarzystwie, albo na jakiejś niezbyt ciekawej lekcji, wykładzie, no.
Ale nie naszej, bo nasze są bardzo ciekawe, więc tutaj tego nie możecie praktykować, tak?
Ale możecie sobie wyobrazić, bo nie jakiś jakaś tam, nie wiem, wos albo coś.
Tu powinniśmy przełączyć teraz. Teraz proszę bardzo, zatrzymujemy film, gdzieś szukamy w internetach czegoś bardzo nudnego i praktykujemy.
Tak, tak. I siedzimy tak.
Ale no aż trochę za dużo, bo to taka ma być pierwsza faza ziewania w towarzystwie.
Ale to był wyjątkowo nudny film.
Wyjątkowo nudny, ale jesteś, wiesz, na wyjątkowo nudnym spotkaniu.
Dobrze.
Pierwsza faza ziewania w towarzystwie, kochani. Tak.
Dobrze. Udało mi się stłumić to.
Udało ci się stłumić?
Tak.
Dobrze, to gadaj teraz, coś tam czuł.
Ja czułem, jakby mi się nagle z tyłu to miękkie podniebienie tak Podniosło i tak się wysklepiło do góry.
Tak jakby się w gardle jakiś taki parasol otworzył.
O tak.
Taki, no coś takiego możemy poczuć.
Taka kopuła.
Taka kopuła. I teraz druga część tej tajemnicy. Druga część tajemnicy leży tutaj, po środku szyi. Paluszek połóżcie na krtani, bo o niej będziemy teraz rozmawiać. Na krtani panowie mają dość taką łatwą sytuację, bo jabłka Adama tak, często jest bardzo uwypuklone, więc nie ma problemu.
Mamy wydatną taką krtań.
Nic nie naciskajcie, bo jeszcze sobie krzywdę zrobicie. Tak, spokojnie, tylko przykładamy palec. I teraz przy zamkniętych ustach wykonujemy to ćwiczenie ponownie. To, które pokazał Radek, czyli ziewamy w towarzystwie i obserwujemy, co też się pod tym palcem dzieje.
Uwaga. Robię.
No, Radek zrobił, Radek ziewnął, widzę, że ziewnął.
Spróbujcie.
Spróbujcie.
Spróbujcie to zrobić.
No i teraz oczywiście nie mamy z Wami bezpośredniego kontaktu, więc pytania, coście tam poczuli, są zupełnie bez sensu, więc po prostu powiemy po raz kolejny, co my czujemy wówczas. Kiedy ja podnoszę podniebienie miękkie, uwypuklam je na kształt parasola, tęczy, która się rozpina w moim gardle, kopuły kościoła, tak?
Kopuły.
I co tylko chcecie, byle podniebienie nie było płaskim sufitem, a właśnie takim bardziej jak kopuła, tak? Wówczas krtań spływa ku dołowi, osuwa się. I widzicie, to jest taka fajna sytuacja, w której podniebienie idzie do góry, krtań się obniża i co się dzieje? Wasze gardło się otwiera i dźwięk, jak ja teraz przez okienko moich dłoni, może spokojnie wyzierać na zewnątrz.
Tak jest. W ten sposób tworzymy taką szeroką autostradę dla dźwięku, o której już mówiłaś w którymś odcinku. Pamiętam, że to mówiłaś.
Tak? No ja ciągle o tym gadam, więc
Tak. A przez tą autostradę może przejechać każdy, każdy pojazd.
samochód. Tak, każdy.
Rower, hulajnoga, tir jakiś, pojazd, jakiś gabaryt mega wielki, betoniara i tak dalej.
To prędzej na autostradzie.
Nie? Wszystko. Wszystko.
Wszystko, dokładnie.
A jeżeli, opowiedz, co się dzieje właśnie, jeżeli my tego podniebienia nie podniesiemy.
To dokładnie tak, jakbyście próbowali polną ścieżyną posłać tegoż tira, o którym tutaj Radosław wspominał.
Zaryje się.
Tak, no może jeśli to jest jakiś traktor, to sobie poradzi, ale tir, no wątpię, jak jakieś błotko tam jeszcze jest, tak? Czyli polne, leśne, wąskie ścieżyny są owszem okej, ale dla rowerków. Natomiast dla dźwięków w stylu tir, patrz, wysokie dźwięki na przykład, to są te nasze tiry, to już nie całkiem. A autostradą przejedzie i wysoki, i niski, i szczupły, I całkiem pokaźny, i taki luksusowy, i taki mniej, i tak dalej, i tak dalej. Więc dążymy do tego, żeby nasze gardło ukształtowało się jak autostrada, która ma trzy pasy w każdą stronę. Tak? A my wybieramy samochód, którym nią przejedziemy. I teraz dążymy w ten właśnie sposób, który zaprezentowaliśmy, poprzez podniesienie podniebienia. Wówczas krtań się obniży i wasze gardło cudownym sposobem się otworzy. I to jest właściwie...
Bo to się dzieje równocześnie, no nie? Podnosimy podniebienie, krtań opada.
Tak, tak. Jest kilka takich obszarów w naszym ciele, które automatycznie jakby wspierają, tak, wspierają jeden drugi i są połączone.
Czyli są jakby połączone są te elementy.
Jednym z nich jest właśnie ten ruch podniebienia. Na podstawie praktyki tych wielu lat doświadczeń swojej pracy z podopiecznymi Laboratorium Śpiewu i Mowy, a myślę, Radku, że ty to samo powiesz i potwierdzisz, to moje spostrzeżenie.
No nie wiem, co powiesz, no. Wtedy potwierdzę albo nie potwierdzę, no.
Zaraz właśnie się, bądź cierpliwy, bądź cierpliwy, bądź cierpliwy, zaraz ci wszystko.
Najpierw powiedz, a potem ja potwierdzę albo nie potwierdzę. Musisz najpierw powiedzieć po prostu, co masz do powiedzenia, wtedy ja potwierdzę lub nie potwierdzę. Ja tak nie mogę potwierdzić z góry, no przecież nie wymagaj ode mnie takich rzeczy.
A no chciałam, żeby Radek potwierdził jedną drobną rzecz, że nie ma sensu myśleć o krtani, czyli może moglibyście pomyśleć, tak, skupiać uwagi na niej, czyli możesz potwierdzić, prawda?
Skupiać uwagi na niej. Mogę potwierdzić. No, potwierdzam w ciemno, tak.
Bez sensu jest myśleć, że chcę obniżyć krtań. To raczej będzie prowadziło do jej zaciśnięcia, do takich niepotrzebnych blokad.
I znowu się napnę.
Dokładnie.
Trzymam nisko krtań, o, ale trzymam nisko krtań, jestem taki mega zablokowany.
Natomiast mięsień dźwigacz podniebienia, ten, który odpowiada właśnie za to unoszenie podniebienia do kształtu kopuły, a i owszem, możecie bez problemu ćwiczyć. Dzisiaj nie będziemy zajmowali się ćwiczeniami na podniebienie miękkie. Poza tym jednym, poza to
Ale możesz powiedzieć o tym. O tym jajku miałaś powiedzieć.
o tym jajku miałam powiedzieć. Jajko nie do końca jest ćwiczeniem.
Ale odczuciem.
Jajko jest pewnym odczuciem. Właściwie bardzo podobnym, tożsamym do tego odruchu ziewania.
Ziewania w towarzystwie. Mhm.
Wyobraźcie sobie, kiedy emitujecie dźwięki, ale może na ten moment jeszcze troszeczkę za wcześnie mówić o tym. W ogóle ćwiczcie, podniebienie ćwiczcie w następujący sposób. Wyobraźcie sobie, że pod podniebieniem miękkim, czyli w tym miejscu, które już wyczuliśmy wspólnie, tak? Ten obszar, który już wiemy, gdzie się znajduje, układamy na sztorc ustawione jajko. Takie
To może być jajko na twardo, jajko niespodzianka, to może być jajko w skorupce, to może być dowolne jajko.
to dowolne.
Tak.
Może być dowolne, ale najlepiej, żeby to było jajko surowe, kochani. Bo jak włożycie...
Czekaj, ale kurze. No bo wyobrażę sobie w ustach jajko strusia, to przecież jest jakaś masakra.
Nie, no posłuchajcie, dobrze, to będzie jajko kurze albo jajko przepiórcze. Innych nie podkładamy pod żadne podniebienie.
A, no dobrze. No i niespodzianka, bo to podobne takie, jajko niespodzianka też.
Ale nie, bo jeżeli ty włożysz surowe jajko kurze pod podniebienie, to ty teraz będziesz dbał.
A! Czekaj, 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 łapię, o co ci chodzi.
No, widzisz, widzisz.
Teraz to cię mam.
No właśnie, bo widzisz, będziesz dbał wówczas, żeby tym podniebieniem go nie nacisnąć, czyli nie sprowokować go do stania się z powrotem sufitem płaskim i tym samym nie zrobić sobie w gardełku jajeczniczki.
Bo dlaczego? Bo my często, kiedy mamy ten głos, gardło takie zaciśnięte, kiedy się lękamy przed wystąpienia, oceny, to mówiliśmy wcześniej, mamy taki układ w gardle, jakbyśmy przełykali. Czyli spróbujcie teraz przełknąć i zatrzymać ten przełyk na chwilę. Taki. Wtedy krtań idzie do samej góry, spotyka się z podniebieniem miękkim prawie, że to tak sobie wyobrazić, nie? I dopiero potem opada. My często mówimy na takiej podniesionej krtani, takim zaciśniętym tutaj, tam w ogóle dźwięk nie ma żadnego miejsca.
No właśnie. Dźwięk nie ma, że pięknie to powiedziałeś, dźwięk nie ma żadnego miejsca.
Kiedy już to poczuliście, to pewnie chcielibyście czuć to, kiedy mówicie albo śpiewacie, czyli kiedy używacie profesjonalnie głosu. I teraz pytanie, jak to ćwiczenia, te odczucia, o których tu mówiliśmy przed chwilą, przełożyć na pracę głosem. Żeby w czasie mówienia czy śpiewania tam się właśnie nie zaciskało, tylko żeby to miejsce cały czas powodowało, że głos tam się nagłaśnia i tak dalej i rozbrzmiewa pięknie.
Żeby ta autostrada po prostu tam była, żeby na autostradzie nie było żadnych przewężeń, żadnej budowy, bramek płatnych, niczego.
Bramek płatnych. <laughs>
Tam nic nie ma, tam jest piękna, piękna, bezpłatna autostrada.
Tak jest. Ale jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak to zrobić, jak to utrwalić, jak to wprowadzić w czyn, czyli żeby się stało narzędziem, a nie tylko odczuciem,
Zasubskrybujcie
udostępnijcie,
i co mają zrobić jeszcze? Skomentujcie.
skomentujcie.
Dobra, w ogóle to piszcie do nas tam w komentarzach, piszcie, bo my musimy mieć kontakt z pacjentami. No bo tylko w ten sposób będziemy w stanie Wam pomóc. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
I pamiętajcie, ćwiczcie odruch ziewania w towarzystwie lub na nudnym filmie.
Pa!
Pa, pa!
Przed użyciem zapoznaj się z wszystkimi zasadami techniki naturalnego głosu i skonsultuj się z trenerem laboratorium śpiewu i mowy, gdyż każdy dźwięk niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu zdrowiu i uszom słuchaczy.